Mamy trzy zające. Jeden z nich wyprzedził drugiego. Na którym jest miejscu? Zatrzymaj i pomyśl nad odpowiedzią. Jeśli jeden z nich wyprzedził drugiego, czyli ten, który był na drugim miejscu, to znaczy, że on jest drugi. Następnie zagadka bardziej na lany poniedziałek. Mamy dwa wiaderka, jedno jest pięciolitrowe i drugie jest trzylitrowe. I mamy nieskończoną ilość wody i musimy odmierzyć, ile to jest jeden litr. Pierwsze co zrobimy, to nalejemy do trzylitrowego wiaderka trzy litry wody. Następnie przelewamy tą wodę z trzylitrowego wiaderka do pięciolitrowego wiaderka. Następnie do wiaderka trzylitrowego znowu nalewamy trzy litry wody. I następnie w wiadrze, i następnie w wiadrze pięciolitrowym napełniamy wodę do końca, czyli z trzech litrów w wiadrze mniejszym zostanie nam jeden litr, ponieważ do wiadra pięciolitrowego przelaliśmy tylko dwa litry.